Ogłaszam, że w dniu dzisiejszym ukonstytuowała się Wojskowa Rada Ocalenia Narodowego. Rada Państwa w zgodzie z postanowieniami Konstytucji wprowadziła dziś o północy stan wojenny na obszarze całego kraju.
Gdy byłem małym dzieckiem, po moim mieście jeździły czołgi, kolejki stały pod sklepami, a w nich ludzie bardzo głodni. Telewizja pokazywała przemówienia generała, władza strzelała w fabrykach, kopalniach, stoczniach, na ulicach. Czerwone skurwysyny znowu chcą dojść do władzy. Czerwone skurwysyny, nie głosuj nigdy na nich. Czerwone skurwysyny, zdrajcy naszego kraju. Czerwone skurwysyny, patriotów dziś udają. Patrioci walczący o wolność znają waszej władzy smak. Wprowadziliście obce czołgi na ulice naszych miast. To nie dzięki wam nad naszym białym orłem jest korona. Śmierć czerwonej demokracji niechaj jak najprędzej kona. Czerwone skurwysyny znowu chcą dojść do władzy. Czerwone skurwysyny, nie głosuj nigdy na nich. Czerwone skurwysyny, zdrajcy naszego kraju. Czerwone skurwysyny, patriotów dziś udają. Gdy byłem małym dzieckiem, po moim mieście jeździły czołgi, kolejki stały pod sklepami, a w nich ludzie bardzo głodni. Telewizja pokazywała przemówienia generała, władza strzelała w fabrykach, kopalniach, stoczniach, na ulicach. Czerwone skurwysyny znowu chcą dojść do władzy. Czerwone skurwysyny, nie głosuj nigdy na nich. Czerwone skurwysyny, zdrajcy naszego kraju. Czerwone skurwysyny, patriotów dziś udają. Czerwone skurwysyny znowu chcą dojść do władzy. Czerwone skurwysyny, nie głosuj nigdy na nich. Czerwone skurwysyny, zdrajcy naszego kraju. Czerwone skurwysyny, patriotów dziś udają. Czerwone skurwysyny znowu chcą dojść do władzy. Czerwone skurwysyny, nie głosuj nigdy na nich. Czerwone skurwysyny, zdrajcy naszego kraju. Czerwone skurwysyny.